Dzień dobry wszystkim! <laughs> Witam Was w nowym filmie na moim kanale. Bardzo mi miło, że tu jesteś. <laughs> I się śmieję, bo mama idzie przede mną. No. Chrabąszcze już latają? O nie. Także zapraszam Was serdecznie na nowy film na moim kanale. Zapraszam do oglądania. O, jesteśmy teraz tutaj przy naszym domku w Lwowie na ciasteczko i na piwko. Właśnie czekamy. Mama oczywiście alkoholowe, ja bezalkoholowe.
Mama tańczy.
Mama tańczy. Nunusia tak nosi właśnie w takim nosidełku. Czekamy, ja już zamówiłam. Jest cudowna pogoda dzisiaj, bo jest tak rzeźko, nie jest tak duszno, wiesz?
Myślę, żeby go położyć, wiesz? A jak go położymy?
O! <clears throat> I co, dobre piwko?
Troszkę.
No. Bombi zasnął. Mama ma dobrą rękę do niego, bo on zasypia moment.
Super.
<laughs> Jak mama podchodzi.
Sypia.
O, już się budzi.
Tak? Nie, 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 on śpi, śpi, tylko musi się troszeczkę położyć.
<laughs>
Proszę, dziękuję bardzo.
O, wow.
I zaraz ci wyślę ciasteczko, jakie piękne przyszły ciasteczka.
<laughs> Ale małe dzisiaj.